Cześć, witam. Dzisiaj do zaproponowania Yaris, pierwsza generacja z silniczkiem 1.3, bardzo dynamiczny. Równiutko pracuje. Auto miało wymienione przednie lampy, gdyż przednie były kompletnie zmatowione, nie było sensu tego regenerować. Samochodzik jest w takim stanie. Oczywiście ma swoje wady blacharskie, ale pamiętajmy, przebieg 193 tysiące, no jednak auto kilkunastoletnie. Natomiast do latania po mieście bardzo fajny. Wymienione lampy, jak widzicie tutaj te lampy nie były jakieś poniszczone, natomiast pomatowione kompletnie. Wymienione z przodu klocki i tarcze, tak? Żeby tym autem się jeździło bezpiecznie. Wszystko jest, w środku koło zapasowe. Bardzo dynamiczny samochód, fajny do miasta. Zobaczmy w środku. Elektryczne szyby, lusterka, radio, klima, wspomaganie, poduszki powietrzne, tapicerka w przyzwoitym stanie. Nic nie jest tutaj poprzepalane. Z tyłu również. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, to zapraszam. A tymczasem to wszystko. Hej i do następnego.